Witamy Państwa na naszym kanale na YouTubie Economiclaw. Ja nazywam się Anna Skocińska, jestem prawnikiem.
Ja nazywam się Agnieszka Dudek-Niestrój, jestem radcą prawnym.
Pracujemy razem w Kancelarii Prawnej w Katowicach i zajmujemy się głównie właśnie przedsiębiorcami.
Dzisiejszy filmik poświęcimy formie prawnej, którą jest formie prawnej prowadzenia działalności, którą jest spółka z o.o. Opowiemy o tym, czym jest spółka z o.o., kto może zostać założycielem spółki z o.o., jakie wymagania powinna spełniać umowa spółki, jakie są wymogi powstania spółki z o.o. Powiemy trochę o wadach i zaletach spółki z o.o., a także o zmianach, które są konsekwencją wprowadzenia nowego Polskiego Ładu.
To może tak na wstępie, czym jest spółka z o.o.? Spółka z o.o. jest spółką kapitałową, której funkcjonowanie reguluje Kodeks spółek handlowych. Spółka ta posiada osobowość prawną, działa przez swoje organy, zarząd i zgromadzenie wspólników i może zostać utworzona w prawnie dopuszczalnym celu. Kto może zostać założycielem spółki z o.o.? Spółka może zostać założona przez jednego bądź kilku wspólników. Wyjątek stanowi artykuł 151 KSK paragraf 2, który mówi, że jedynym wyjątkiem jest przepis mówiący, że jednoosobowa spółka z o.o. nie może być zawiązana wyłącznie przez inną jednoosobową spółkę z o.o. Ma to znaczenie tylko w momencie zawarcia umowy spółki z o.o. i jej rejestracji. Tak, minimalny kapitał spółki wynosi w chwili obecnej 5000.
Jeżeli chodzi natomiast o to, jakie minimalne elementy powinna zawierać umowa spółki, to przede wszystkim określenie firmy i siedziby spółki, określenie przedmiotu działalności, wysokości kapitału zakładowego, o tym, o czym wspomniała Asia, czyli ten kapitał zakładowy musi wynosić minimum 5 tysięcy, ale oczywiście może być wyższy. W umowie spółki należy również wskazać, czy wspólnik może mieć więcej niż jeden udział. Powinny zostać określona również kwestia liczby i wartości nominalnej udziału objętych przez poszczególnych wspólników, przy czym musimy pamiętać, że jeden udział nie może być mniejszy niż kwota 50 złotych. W umowie spółki należy również określić czas trwania spółki, jeżeli jest on określony. Jeżeli chodzi o wymagania szczególne dotyczące umowy spółki z o.o., to tutaj należy pamiętać, że w takiej formie tradycyjnej umowa spółki z o.o. powinna zostać zawarta w formie aktu notarialnego. Tutaj wyjątkiem może być spółka zarejestrowana w formie online. Wówczas wymagane jest to, aby została ona opatrzona kwalifikowanym podpisem elektronicznym lub podpisem potwierdzonym przez profil zaufanym każdego ze wspólników spółki z o.o. Tutaj, jeżeli chodzi o te różnice w zakresie rejestracji tej spółki, to myślę, że taką najbardziej istotną dla większości osób jest to, że w przypadku tej formy tradycyjnej ten kapitał może być wniesiony zarówno w formie pieniężnej, jak i w formie aportu, natomiast w tej formie online wyłącznie w formie pieniężnej. Jakie wymagania trzeba spełnić, aby taka spółka z o.o. powstała? Czyli w pierwszej kolejności musimy zawrzeć umowę spółki, następnie muszą zostać wniesione wkłady na pokrycie kapitału, dalej należy powołać zarząd, a w niektórych wyjątkowych przypadkach określonych w ustawie lub w umowie spółki powinna zostać ustanowiona Rada Nadzorcza lub Komisja Rewizyjna i jako ostatni krok spółka powinna zostać wpisana do rejestru.
Teraz tak pokrótce zalety i wady spółki z o.o. Jeśli chodzi o taką główną zaletę, to na pewno jest to niski kapitał, który, tak jak wspomniałam, w chwili obecnej jest 5 tysięcy, a na przykład w spółce akcyjnej jest to już 100 tysięcy, w spółce natomiast komandytowo-akcyjnej 50. Drugim takim istotną zaletą są niskie koszty założenia spółki, bo jest to oczywiście uzależnione od tej formy rejestracji, czyli formy tradycyjnej lub online, ale są one głównie związane z kosztami podpisania, jakby sporządzenia tej umowy spółki. W przypadku na przykład rejestracji online nie ma kosztów aktu notarialnego.
Więc tak, jeśli chodzi natomiast o rejestrację tej spółki online, to też oczywiście w artykule na naszym blogu, tak samo też na Facebooku, który będzie udostępniony, to na pewno jakby wskażemy tą drogę rejestracji tej spółki krok po kroku, jakby tutaj łącznie z kalkulacją kosztów jednej i drugiej formy, tak żeby Państwo mogli sobie zobrazować, która forma będzie dla Państwa w chwili obecnej najbardziej atrakcyjniejsza, tak? Kolejną jakby zaletą jest tutaj i nawet jedną, większość jakby tutaj takich zwolenników spółki z o.o. nawet mówi, że to jest główna zaleta tej spółki, to jest ta jednak kwestia odpowiedzialności zarządu i wspólników, tak, która przy wszystkich, można powiedzieć, innych rodzajach spółki, szczególnie jeśli chodzi o spółki osobowe, takie jak jednoosobowa działalność gospodarcza, spółka cywilna, jest jednak stosunkowo niska. Oczywiście jest kilka wyjątków, o których już też wspomnimy w osobnym filmiku, bo myślę, że to jest bardzo istotna kwestia, którą warto tutaj rozwinąć i dokładnie Państwu przedstawić. Natomiast co do jakby tutaj głównej tej, to odpowiedzialność wspólników jest bardzo, bardzo mała.
No ale należy powiedzieć również o wadach, czyli jeżeli chodzi o wady, to myślę, że przede wszystkim wspomnieć tutaj trzeba o podwójnym opodatkowaniu. Z jednej strony mamy opodatkowanie spółki podatkiem CIT. Tutaj w zależności od tego, ile spółka ma przychodu, to albo jest to 19% albo 9%. No i kwestia tego, na co są przeznaczane dochody spółki, bo w przypadku tego, gdy są przeznaczane na inwestycje, no to to jest wyłącznie podatek, natomiast w przypadku, gdy spółka chce wypłacić pieniądze ze spółki, no to musi liczyć się również z opodatkowaniem podatkiem dochodowym od osób fizycznych. Więc na pewno kolejną wadą jest również to, że Nie tak jak w przypadku jednoosobowych działalności gospodarczej, nie ma takiej możliwości, aby w taki prosty sposób wypłacić pieniądze ze spółki. To jest kwestia bardziej sformalizowana. Kolejna kwestia jest obowiązek prowadzenia pełnej księgowości, więc również w tym zakresie należy liczyć się z większymi kosztami choćby usług księgowych. Czyli myślę, że
Że tutaj już troszeczkę Państwu objaśniliśmy jakby takie podstawowe wady, zalety prowadzenia działalności w formie spółki z o o. No i na koniec jakby też taka istotna w obecnym czasie rzecz.
Myślę, że jeszcze nie wspomniałyśmy o jednej rzeczy, że służymy też pomocą w doradzeniu formy prawnej, która byłaby odpowiednia dla każdego z Państwa.
Tak, oczywiście jak najbardziej dla każdej branży, bo tak jak mówię, są takie branże, w których prowadzenie spółki z o o będzie mało opłacalne, więc myślę, że to jest jakby taki główny jakby tutaj wyznacznik, jeśli chodzi o rodzaj prowadzenia działalności. Natomiast no, Polski Ład spowodował na pewno spadek opłacalności prowadzenia biznesu w formie jednoosobowej działalności gospodarczej, szczególnie w branży właśnie IT, gdzie te dochody są dość spore. I właśnie alternatywną tutaj jest zostanie udziałowcem właśnie spółki z o o. Głównie jest to z powodu tej formy opodatkowania, która w przypadku jakby podatku liniowego jest to 19%. Jednakże w przypadku, aha, i jest jeszcze tutaj istotne, że jest taka grupa osób oczywiście, która ma dochody powyżej miliona i w tym przypadku jakby dodatkowo tutaj zostanie naliczone kolejne zobowiązanie, jest to dodatkowy podatek, tak zwana danina solidarnościowa w wysokości 4%. I właśnie alternatywnym rozwiązaniem dla tej grupy podatników jest właśnie rozliczenie z fiskusem jako właściciele spółek z ograniczoną odpowiedzialnością. Chodzi przede wszystkim o spółki płacące niższą stawkę podatku dochodowego od osób prawnych, czyli CIT. I podstawowy CIT dla spółek z o o, jak w przypadku podatku liniowego jest to 19%, jednak w przypadku tak zwanych małych podatników wynosi on 9%. I aby zostać uznanym za małego podatnika, to roczne przychody spółki nie mogą być większe niż równowartość 2 milionów euro, czyli mniej więcej to jest 9,18 miliona złotych.
Myślę, że istotną kwestią, która może Państwa zainteresować, jest również to, zwłaszcza jeżeli zastanawiają się Państwo, czy przekształcić swoją jednoosobową działalność gospodarczą, że w przypadku, gdy przedsiębiorca decyduje się na zmianę formy prowadzenia jednoosobowej spółki, zmianę formy prowadzenia działalności gospodarczej z jednoosobowej działalności gospodarczej na jednoosobową spółkę z o.o., nie uzyskuje od razu prawa do rozliczenia się według tego preferencyjnego CIT-u, czyli tych 9%. Natomiast istnieją takie dwie możliwości, żeby to...
Było to korzystniejsze, tak? Że to było korzystniejsze tak, dla tej danej spółki
Myślę, że dla Państwa też istotne znaczenie ma, czy można z tego preferencyjnego CIT-u skorzystać w przypadku przekształcenia jednoosobowej działalności gospodarczej na jednoosobową spółkę z o.o. I tutaj należy powiedzieć, że przy takim normalnym przekształceniu tej jednoosobowej działalności gospodarczej na jednoosobową spółkę z o.o. To nie ma takiej możliwości, żeby od razu z tego preferencyjnego CIT-u skorzystać. Natomiast są inne możliwości. Zawsze można zakończyć prowadzenie działalności w formie jednoosobowej działalności gospodarczej i założyć nową spółkę z o.o. Natomiast jest również możliwość kupienia udziału w istniejącej spółce z o.o., która w takiej formie się rozlicza.
się rozliczała. Dokładnie. Dodatkowym atutem, jeszcze jeśli chodzi o kwestie jakby tutaj można powiedzieć podatkowe, jest, iż składkę zdrowotną nie zapłaci spółka w przypadku, kiedy jest wpisanych do KRS-u jakby dwóch wspólników, tak? W tym przypadku nie ma składki zdrowotnej za samą spółkę. Kolejnym istotnym elementem jest, iż składkami na ZUS nie są objęte również świadczenia wspólników na rzecz spółki. Świadczenia te będą naturalnie kosztem dla spółki, ale zatem obniżą również podstawę podatku CIT.
Natomiast myślę, że trzeba też wspomnieć o tym, że to dotyczy, że te udogodnienia związane ze spółką z o.o. w największym zakresie obejmą jednak spółki, które mają co najmniej dwóch wspólników, bo przy jednoosobowych spółkach z o.o. Ten obowiązek płacenia ZUS-u nadal istnieje w przypadku, gdy ten wspólnik nie ma innego źródła
Pozostanie.
Ubezpieczenia.
Tak, no niestety dalej jakby tym takim, można powiedzieć, minusem spółki z o.o. jest opodatkowanie właśnie dywidendy, tak, w wysokości 19% i no i to jest jakby zdecydowanie taki duży minus, tak, dla spółki. Natomiast w kolejnych artykułach i w kolejnym filmiku też na pewno troszeczkę na ten temat więcej opowiemy, może jakieś alternatywy przedstawimy, które Państwo jakby będą mogli sobie tutaj w swojej działalności wykorzystać. No i tak może podsumowując na koniec, na pewno będą takie branże, w których ta prowadzenie działalności w takiej formie będzie robiło się bardziej atrakcyjniejsze. Może nawet zaczną się tworzyć właśnie takie grupy czy branże, tak jak właśnie branża IT, która będzie głównie korzystać z tej formy prowadzenia działalności. No więc myślę, że chyba na dzisiaj to tyle. Zapraszamy na kolejne tutaj nasze filmiki na kanale.
Ale też jesteśmy otwarci na propozycje o tym,
Tak, dokładnie.
o czym chcielibyście Państwo posłuchać. Myślę, że weźmiemy to pod uwagę przy tworzeniu kolejnych filmików.
Tak, przy tworzeniu kolejnych tych, więc zapraszamy do polubienia, do oglądania naszego kanału,
Do subskrybowania.
tak, do subskrybowania, także do właśnie jakieś, jeśli mają Państwo jeszcze jakieś, nie wiem, pytania dodatkowe, to myślę, że też nawet może jakaś grupa na Facebooku się otworzy, do właśnie jakiejś takiej pomocy przedsiębiorcom, do zadawania pytań i będziemy jakby tutaj chętnie Państwu pomagać i tutaj te dylematy rozwiązywać. Dziękujemy i zapraszamy do oglądania.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.